Nie da się też pominąć roli Brytyjczyków. Sikorski był dla nich ważny, ale również kłopotliwy. Drążył na konferencjach aliantów temat Katynia, kwestionował brytyjsko-radzieckie ustalenia co do granic. Gdy wybuchła wojna w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, Londyn potrzebował oddanych sojuszników, więc traktował Polskę lojalnie. Teraz zaś Polska stawała się kulą u nogi alianckiej dyplomacji. Dochodziło do politycznych spięć. Sikorski żądał od Zachodu nie tylko wsparcia militarnego dla swych polskich dywizji na wschodzie, ale i twardego respektowania przynależnych Polsce ziem. Peryskop międzynarodowej polityki doprowadził do sytuacji, gdzie alianci, zwłaszcza Wielka Brytania, zaczęli postrzegać Sikorskiego jako uciążliwego czynnika, który psuje delikatny sojusz z Moskwą. Dlatego większość materiałów o katastrofie zaległa w archiwach. Brytyjczycy skrzętnie ukrywali raporty komisji śledczych, które mogły ujawnić niejasne okoliczności. Przez dekady przetrzymano w archiwach wszelkie dokumenty dotyczące śmierci wodza, rzekomo do dwa tysiące pięćdziesiątego roku i dalej, co więcej niż standardowe trzydziestoletnie klauzule. Ciała spoczęły w Newark bez żadnej autopsji, a fotografie okaleczonego ciała zniknęły, jakby ktoś wykreślił niewygodne dowody. Nawet podczas powtórnej ekshumacji w dwa tysiące ósmym roku nie przeprowadzono wszelkich możliwych badań. To wszystko wygląda na szybką operację zacierania śladów.